Odchudzanie to proces, który często może się nam kojarzyć negatywnie ze względu na wiele wyrzeczeń oraz ograniczanie ilości i wielkości spożywanych porcji. Istnieje jednak kilka sposobów na to, aby cieszyć się posiłkami równie bardzo jak wcześniej, przy jednoczesnym chudnięciu i poczuciu odpowiedniego wypełnienia żołądka. Jeśli jesteś na diecie odchudzającej, ale nie wiesz, jak obniżyć wartość energetyczną posiłków, tak aby nadal były one sycące, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Przedstawię w nim pięć najlepszych sposobów na zmniejszenie wartości energetycznej posiłków. Numer jeden. Wypełnij talerz warzywami. Zadbaj o to, żeby warzywa stanowiły minimum połowę objętości posiłku. Warzywa są niskokaloryczne, ale mają za to dużą objętość, czyli zajmują sporo miejsca na talerzu. Dzięki temu posiłek będzie sycący, gdyż dobrze wypełni Twój żołądek przy jednoczesnym zachowaniu niskiej wartości energetycznej. Dodatkowo dostarczysz w ten sposób Twojemu organizmowi wiele niezbędnych składników mineralnych oraz witamin. Sposób drugi. Stosuj makaron konjak zamiast zwykłego. Konjak lub shirataki to rodzaj makaronu produkowanego z korzenia rośliny Amorphophallus konjac rosnącej w Azji. Jest on popularny ze względu na swoją bardzo niską wartość energetyczną, która waha się od kilku do kilkunastu kalorii na sto gramów gotowego produktu. Ponadto ma bardzo niską zawartość węglowodanów, jest więc dobrym wyborem żywieniowym dla osób będących na diecie niskowęglowodanowej czy ketogenicznej. Makaron konjak w większości składa się z wody, a pozostałą część stanowi mąka z bulwy rośliny, której istotnym składnikiem jest glukomannan. Jest to rodzaj błonnika rozpuszczalnego, który korzystnie wpływa na pracę jelit. Nie podlega trawieniu przez ludzkie enzymy trawienne, ale jest rozkładany przez bakterie zasiedlające jelita człowieka, stanowiąc dla nich pożywkę. Dodatkowo przyspiesza ruchy jelit, zapobiegając zaparciom. Suplementacja glukomannanem w badaniach wykazała, że ma on również właściwości obniżające stężenie glukozy na czczo i stężenie cholesterolu L D L oraz pozwala redukować apetyt poprzez spowolnienie opróżniania żołądka. Ponadto makaron konjak jest bezsmakowy i bezzapachowy, co czyni go uniwersalnym, a dodatkowo bardzo dobrze wchłania smak i zapach składników potrawy. Makaron ten świetnie sprawdza się przede wszystkim w daniach kuchni azjatyckiej. Sposób trzeci. Zamień cukier i miód na słodziki. Zamiast cukru i miodu jako dodatek do wypieków i potraw stosuj erytrytol lub stewię. Są to nieszkodliwe, naturalnie występujące w naturze zamienniki cukru. Erytrytol należy do grupy alkoholi cukrowych i wytwarzany jest przez drożdże. Wyglądem przypomina cukier i jest prawie tak samo słodki, nie dostarcza nam jednak kalorii, gdyż nie ulega trawieniu w przewodzie pokarmowym. Należy jednak stosować go rozsądnie, bo w większych ilościach może mieć efekt przeczyszczający. Stevia jest natomiast rośliną występującą w Ameryce Południowej, a z jej liści pozyskuje się stewiozydy, które są kilkadziesiąt razy słodsze od cukru. Słodziki na bazie stewiozydów są bardzo niskokaloryczne i idealnie nadają się jako dodatek do potraw, napojów czy wypieków. Sama stosuję stewię w płynie oraz w pudrze. Zarówno erytrytol, jak i stevia są więc idealnymi zamiennikami cukru dla osób z cukrzycą i insulinoopornością, a także dla każdego, kto chce stosować zdrową dietę i zgubić zbędne kilogramy. Sposób czwarty. Zamień majonez tradycyjny na majonez light. Obecnie coraz więcej firm produkujących majonezy ma w swojej ofercie ich wersję light. Podczas gdy tradycyjna wersja majonezu dostarcza nam około sześćset do siedmiuset pięćdziesięciu kilokalorii w stu gramach, wersja z niższą zawartością tłuszczu dostarcza nam nawet o połowę mniej kalorii, przy stosunkowo niewielkiej lub nawet niewyczuwalnej różnicy w smaku. Dzięki temu możemy dodać do potrawy więcej majonezu przy zachowaniu tej samej wartości energetycznej lub po prostu dostarczyć sobie mniej kalorii, stosując tą samą jego ilość jak w przypadku standardowej wersji. To idealne rozwiązanie dla wszystkich miłośników majonezu. Sposób piąty. Do posiłku wypij ciepły napój. Wypicie do posiłku kubka herbaty, kawy czy naparu ziołowego pozwoli szybciej wypełnić żołądek, dzięki czemu poczujemy sytość szybciej, co pozwoli zjeść mniejszą porcję danej potrawy. Warto jednak pamiętać, że wypicie mocnej kawy lub herbaty do posiłku może ograniczyć wchłanianie żelaza, więc nie jest to sposób zalecany dla osób z anemią. Najlepiej, jeśli napar będzie mało intensywny, a zamiast tego można też po prostu wypić szklankę ciepłej wody. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał i będzie dla Ciebie przydatny. Jeśli planujesz schudnąć, ale nie wiesz, jak się za to zabrać i chciałbyś zadać dietetykowi kilka pytań, napisz do mnie. Odpowiem na pytanie lub ułożę spersonalizowane zalecenia i jadłospis. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału.